Witam serdecznie wszystkich na kolejnym odcinku w Systemie Miłości, o którym mało się wie, a on jest najważniejszy w życiu. Zawsze mówię, że polityka jest duchowością, a duchowość jest polityką, bo wychodzi z naszego wnętrza i z naszej świadomości, z naszej filozofii myślenia. Z tego to się wszystko bierze. I jak mi ktoś mówi, że ja się zajmuję polityką, albo ktoś mówi, że myślał, że będzie coś duchowego, a słyszy ode mnie politykę, to po prostu niech się puknie w czoło. Nic nie rozumie ten człowiek jeszcze. Kształcą się, robią biznesy, rozwalają wszystkich, imperia robią, kolonizują, bo oni są najważniejsi i muszą zdobyć to, co jest najważniejsze, dorobić się, uchwycić największy skarb świata, czyli materializm i <clears throat> manipulację inteligencją sztuczną głównie już teraz jest sztuczna, więc wszyscy wykorzystują po to, żeby innych poniżać, bo oni są małpami, nie wierzą w nic, właśnie to lewactwo całe w nic nie wierzy, to PO w nic nie wierzy, tam niektórzy wierzą jeszcze wierzą, ale już mało kto. Wszyscy możemy zrozumieć, po co jest to życie, po co jest ta walka klas, skąd się to wzięło, jakie są ideologie. To wszystko można rozszyfrować bardzo prosto. To nie jest trudne do zrozumienia. Tylko trzeba chcieć i trzeba się odważyć. Nie iść na układ <laughs> jakiejś tam Unii Europejskiej, jakichś tam Niemców, jakichś tam krajów, jakichś głupich przywódców, Mao Tse-tungów, czy jakichś innych chińskich, radzieckich i afrykańskich. To są po prostu aniołowie, którzy całkiem zbłądzili. Byle tylko mieli kasę i stołki. I to właśnie <clears throat> w tej polityce aktualnej jest. Po stronie lewackiej, po stronie prawej też częściowo, też nie wiedzą przecież. Nie wszystko wszyscy wiedzą. Dlatego, że są dusze zarysowane, pokłóciły się, pobiły, skrzywdziły i teraz tworzą różne ideologie, różne ekonomie i filozofie po to, żeby dominować nad innymi. <clears throat> Kościół to też wykorzystał i religię też to wykorzystuje jak najbardziej, ale to lewactwo, ta niewiara, ten ateizm jest gorszy, o wiele gorszy, bo oni nie wierzą w nic. Dożynki są na Jasnej Górze, nasz kochany prezydent Andrzej Duda tam jest. Wspaniałe przemówienie wygłosił, słuchałem. Jest cudowny po prostu. Jest najlepszym prezydentem, jaki w ogóle ho, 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 ho nie było. Wbrew temu, co wy myślicie, bo nie wiecie, co myślicie nawet. Ci, jeśli mają spośród swoich takich, którzy za bardzo wierzą, to ich wyrzucają z partii. <laughs> No właśnie, bo oni muszą umieć kraść, umieć kłamać, przekupywać, walczyć, bo oni są z małpy pochodzą i śmierć ich tylko jest końcem ich życia, więc na niczym im nie zależy, sumienie sobie brudzą, jak tylko można, właśnie taką ideologią. Dlatego jak mi ktoś mówi, że ja się zajmuję polityką i politykuję i mówię skąd, po co i dlaczego, o kolonizacji, o egopolityce, no o <clears throat> geopolityce, no właśnie to jest egopolityka, to jest to samo.
To znaczy, że jeszcze nic nie rozumie. Jest w powijakach. Duchowość to polityka, bo zauważcie, od tej polityki właśnie, od polityki <laughs> zależy całe nasze życie, nasz postęp. Jakby nie polityka ekonomiczna, ideologiczna, czy jakaś tam postępowa, to byś siedział z krowami w stajni i tam byś sobie żył i pił mocz krówki, chociaż jest zdrowy, albo swój też jest zdrowy. No, wybieraj. Więc to wszystko jest tą polityką, która postępuje w Matrixie, a my musimy ten Matrix zrozumieć i przemienić go z powrotem na duchowy i wrócić z nim razem do nieba. Na tym to polega. Wy nic nie kapujecie niektórzy, kompletnie. Idźcie do swojej komórki, tam się módlcie i co? I ziemniaki wam wyrosną pod nogami, albo słoma wyrośnie. <laughs> Nic więcej z tego nie będzie z waszej modlitwy. Trzeba zmienić państwo, politykę państwa na duchową. Duchowość się liczy. Ja wiem, że mi tu podchodzą ci różni z Gazety Wyborczej i inni, którzy zwolennicy tych małp, <laughs> że nie powinienem się zajmować polityką, tylko mówić o duchowości. Właśnie dlatego oni tak mnie kuszą <laughs> specjalnie, żebym się nie zajmował tym, bo oni mogą kraść dalej przez to, bo nie mają jak nie ma duchowości, nie ma sumienia, jest tylko małpa na końcu, na początku i na końcu małpa i zabijanie dzieci do trzeciego tygodnia, tak jak chce Tusk, no to uważa małpę to wszystko, za małpy, no to dlatego ta ideologia jest zła. Matrix trzeba zmieniać. Kościół jest w Matrixie, żyje tak samo i głosi jakąś tam duchowość, ale złą duchowość głosi, bo nie wszystko mówi, co potrzeba, a poza tym unika materializmu, choć sami w materializmie tkwią. To jest właśnie ciekawostka. I właśnie prawica idzie w tym kierunku, w tym dobrym kierunku, lewica idzie w złym kierunku, <clears throat> bo rób ta co chce ta. Piekła nie ma, człowieka nie ma, jest tylko małpa na początku i na końcu małpa umiera i <laughs> nie ma nic. No tak sobie właśnie to lewactwo wykombinowało i dlatego tak walczą o to, żeby przetrwać, żeby zniszczyć tych, którzy słabszych po prostu, jak w świecie zwierząt. No ale ta lewa strona to nie uważa człowieka za coś większego, że ma duszę i tak dalej. Oni uważają, że pochodzimy z małpy i na małpie skończymy. Ja was nakierowuję na system miłości, żeby tą geopolitykę, politykę stworzyć jako duchowość, bo polityka jest duchowością, a duchowość jest polityką i nigdy od tego nie odejdę. Jeśli tego nie rozumiecie, to jeszcze jesteście daleko, w powijakach. Ja tylko daję wam impulsy, żebyście to zrozumieli, że polityka jest najważniejsza, tak samo jak duchowość jest najważniejsza, bo cała ta polityka wychodzi z duchowości. I Kościół zrobił błąd i państwa zrobiły błąd, komuna zrobiła błąd, że rozdzieliła to. I powstały te dwa mocarstwa, które się naparzają teraz. Po 40 to dopiero się zaczyna praca, Do 65. Tusk to chciał, przesunął do 70, do 67 dla wszystkich. Po prostu tam już mu coś nie zaskoczyło, bo chciał <clears throat> wyzyskać wszystkich ludzi, Polaków. Właśnie to jest ten Matrix. To jest to, że małpa dla nich jest najważniejsza, a nie człowiek. W systemie miłości musimy działać, myśleć i rozumieć. Świat, rozumieć wszystko po prostu. Trzeba wszystko rozumieć. Nie oddzielajcie polityki od duchowości. Błagam was, bo zginiecie po prostu. Zaraz wejdzie jakaś komuna, jakaś Unia Europejska i wszystkich was zniszczy. Wejdą jakieś Niemcy z wojskami, zbombardują. Właśnie dlatego, że rozdzielili politykę od duchowości. <laughs> To musi... A jak jest polityka duchowa, to jest spokój, cisza, harmonia i dobro. Zrozumcie to, systemowcy. I nikt mnie nie podejdzie, żebym rozdzielił politykę od duchowości. Absolutnie. Jak ktoś nie chce słuchać, to niech sobie słucha TVN24 albo inny. Tam będziecie mieć duchowość małpianą. <laughs> Od małpy pochodzącej na małpie kończącą. To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się. Jakoś dałem radę. <laughs> No to trzymajcie się i pa.